Teraz Wam pokażę cienie. Uważam, że najlepszymi cieniami, jakie są, to są cienie z MAC-a. Ja mam dwa moje ulubione, które polecam każdemu, to jest Satin Taupe i Orb. Ten jasny to jest, ten ciemny to jest Satin Taupe, a ten jasny to jest Orb. Uważam, że te cienie są doskonałe, najlepsze, super się utrzymują i pasują do każdego typu cery, każdego moim zdaniem, i karnacji. I ja bym została i przy MAC-u. Ale jeżeli chcecie coś jeszcze, to z tych trzech Naked to bym wybrała Naked Basic, dlatego że ja lubię, oczywiście to też zależy, jakie macie potrzeby, ja lubię naturalny makijaż z taką nutą przyciemnienia, przydymienia. Uważam, że ta jest w pełni idealna ta paleta, która naprawdę wszystko z niej można wykorzystać i można highlighter, jakieś tam cienie jasne, ciemne, czarne do kresek, chociaż ta do czarna, ona się troszeczkę osypuje. Można to co prawda utrwalić jakimś makijażem. I to nie jest niezbędnik, tak jak ten z La Prairie nie jest niezbędnikiem, ale uważam, że też Chanel ma dobre cienie. Nie wszystkie kosmetyki ma dobre, ale cienie ma dobre. Tutaj mam 60 Ivory. To jest cień, który można też użyć jako rozświetlacz. Bardzo fajnie się prezentuje, naprawdę. I nie wiem, jaka jest jego cena, bo ja go długo już mam. Róże do policzków. Ja bym poszła w róże albo z Benefitu, który na przykład Coralistę, albo bym poszła z MAC-a. Ja nie wiem, jaki to jest tusz, bo MAC, bo ja go już długo bardzo mam. Natomiast on jest bardzo fajny, bardzo fajnie się sprawdza, w ogóle nie ma o czym mówić. I naprawdę można z nim fajnie pracować. On tutaj może tak dobrze nie wygląda. Bardzo fajna sprawa i tusze, i te cienie, no, cienie, tusze, proszę, co jeszcze? No, róże, o Jezu, róże w końcu. Te róże są bardzo dobre i też bym poszła w róże z MAC-a. Natomiast bardzo fajne też jest Hoola i fajne też są z Diora tusze, ale ja mam akurat z MAC-a. Jeżeli chodzi o bronzer, to absolutnym moim hitem to jest Laguna Nars. Laguna, ja już Wam pokazywałam wcześniej. Doskonały, to jest po prostu najlepszy bronzer, jaki kiedykolwiek miałam. Jedyny minus tego bronzera jest taki, że jeżeli zaczynacie swoją przygodę z makijażem i nie potraficie do końca sobie nakładać bronzera, konturować, to można troszeczkę sobie zrobić tym bronzerem krzywdę. To znaczy, może to jest za duże słowo, ale wydaje mi się, że można sobie takie nieroztarte placki zostawić. Fajne opakowanie, jedyny minus, że to opakowanie jest takie troszeczkę, no, przyciąga brud, chociaż ja go czyszczę. Natomiast jest super, jest wielkie, jest, słuchajcie, wielkie, bo to jest w ogóle 8 gramów. Jest idealne. Jedyny minus jest taki, że jeżeli w podróży się pęknie, dotkniemy denka, to on często pęka. To jest jego jedyny minus, ale jest doskonały, ma delikatne drobinki. Super, super, super. Ja jeszcze bym Wam poleciła z Benefitu na przykład Duo. Taki Blush i bronzer. Ok, to mamy to. I teraz produkty do ust. Ja bym Wam poleciła, jeżeli chodzi o takie high-endowe szminki, to są trzy. Ja bym Wam poleciła MAC, Makeup Store i YSL. Jeżeli chodzi o MAC'a, no to myślę, że bardzo wiele z Was wie. Ja mam tutaj Shy Girl, to jest taki nude z delikatną poświatą koloru pomarańczowego. Mówiłam Wam już wcześniej o nim. Makeup Store to jest taki nude, który już przeżył wszystko. Tylko wojnę chyba jeszcze nie przeżył. Natomiast ja mam w kolorze Bear Sheer i też Wam go serdecznie polecam. Te szminki w ogóle są bardzo dobre. I szminka z YSL. Ta szminka ja mam w kolorze 7. Szminka jest mega kremowa. Nigdy w życiu nie miałam takiej kremowej szminki. Natomiast jeżeli zaczynacie swoją przygodę z makijażem, można sobie koszmarną krzywdę zrobić tą szminką. Absolutnie. Trzeba wiedzieć, jak to się nakłada. Ona jest zbyt kremowa, ona może się rozmazywać i tak dalej. Jeżeli zaczynacie, to absolutnie Wam jej nie polecam. Po pierwsze, opakowanie jest po prostu grzechu warte. Ja tego koloru bym też nie polecała, bo to jest taki kolor Barbie, który uwydatnia skórki i tak dalej. Mi się ten kolor bardzo podoba, ale bym raczej poszła w jakiś taki no, ciemniejszy troszeczkę lub taki zimniejszy lub cieplejszy. No, ten kolor siódemka jest stricte taki właśnie różowy, natomiast jest po prostu tak kremowy, że to w ogóle nie ma o czym mówić. Tutaj też zrobiłam sobie wcześniej swatch. A dobre szminki ma też Dior. Jeżeli mówimy o Diorze, to błyszczyk. Też błyszczyki są fajne, też polecam. Ja mam tutaj błyszczyk 216 Glow. Bardzo fajny błyszczyk, fajny kolor, fajnie się prezentuje na ustach. Fajnie, akurat ten kolor, który ja mam, fajnie wygląda jednak na jakiś inny kolor, na jakąś szminkę, ale też Wam polecam. I ostatnia rzecz to jest mój absolutny hit i w ogóle nie ma o czym mówić. To jest rzecz, którą ja bym zabrała na Bezludną Wyspę, która z tych wszystkich rzeczy, jeżeli nie miałabym pieniędzy na takie kosmetyki, to z tych wszystkich rzeczy wybrałabym tylko i wyłącznie tą rzecz. To jest Dior Creme de Rose i to jest krem do ust, balsam do ust, który nadaje kolor, który taką poświatę delikatną ma, zapach różany, więc to jeżeli nie lubicie tego zapachu, no to już oczywiście nie ma to sensu zakup, ale on jest doskonały. Najlepszy, najlepszy produkt do ust, jaki kiedykolwiek spotkałam, poznałam, miałam, używałam. Najlepszy. Wszystko jest w tym produkcie takie, jak powinno być, a nawet lepsze. Nawilżenie, nie ma suchych skórek, leczy, po prostu wszystko i przyjemność z używania tego jest doskonała i jest bardzo, bardzo wydajny. Bardzo wydajny. Jedyny minus to jest cena. Ok, kochani, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Pada mi bateria, więc muszę szybko kończyć. Dajcie znać, jakich Wy kosmetyków używacie, jakie macie w swoich kosmetyczkach i do miłego zobaczenia. Pa, pa.